Cześć, czyli witajcie z tej strony Gufia. W dzisiejszym odcinku po raz kolejny słyszymy się w GTA 5 Online i dzisiaj tuning nowego terenowego pojazdu, jakim jest Vapid Ratel. No i po prostu Vapid Ratel, jakby tyle. <laughs> Nie wiem, co potem możecie się spodziewać, będziemy go testować na górze Chiliad, więc zobaczymy, jak to będzie. Tylko musimy przeczekać przejechanie tego pięknego pociągu. Tak. Więc już jedziemy. Wygląda, jakby te tory dopiero miały się zamykać. Nie wiem, co się tam stało, ale to nas gówno interesuje. Tutaj piękny offroad. Bo wiadomo, terenówka musi chyba potrafić przejechać, że bardziej to jest... Nie wiem, to jest terenówka, albo bardziej soszówka? Kurwa, nie wiem, jak to się mówi. Ale to jest nieważne, to jest totalnie nieważne, widzowie. My tutaj będziemy testować ją tam na górze Chile. Zobaczymy, jak da radę. I czy da radę w ogóle. To nas najbardziej interesuje. Czy ona da radę. Dlatego też jesteśmy w Sandy. Dlaczego w Sandy zapytać? No bo jesteśmy bliżej tej góry. Ale zaraz będziemy mogli jeszcze zrobić test prędkości na autostradzie.
Here for the magic touch?
Raczej nie będzie zbytnio prędkością, no bo wiadomo, kurwa, to jest terenówka. Więc raczej bardzo szybkie to nie jest. Gdzie tu jest wydech? Tu są wydechy. O kurde. A to wtedy gdzie jest? To się kurde kita. Boczny wydech. Nie wiem, gdzieś tu. A tu jest, okej. Nie, no to chyba najbardziej pasuje w sumie.
Is that street legal? Ah, who cares?
Klakson wywalone, światło oczywiście. Oznaczenia. No i tutaj możemy oznaczenie jakieś walnąć, co nie? Na przykład takie oko. Chociaż to jest na dwa. Oj, mi kupiłem. No to będzie takie. Lakierowanie w takim bądź razie. Lakierowanie. Czy taki czarny by pasował do tego? No oczywiście, że tak. Pasuje do tego i to elegancko pasuje. O kurde, jeszcze taką ramę można zrobić. Ty. I ta rama na przykład taka czerwona, albo właśnie na odwrót. Rama czarna, a kolor czerwony. Nie, bo to niszczy totalnie tutaj. O. Tak? Nie, dajmy już czarną po prostu. Nie będziemy się tutaj bawić jakieś te. Chyba że jakieś inne oznaczenie jeszcze znajdziemy fajne.
O. Ho, ho. Nie, polecimy już tak jak jest. Tutaj bym walnął taki panel świetny. Nie sprzedajemy spoiler. Kurde, do tego można spoiler dać. Łopanie. Taki no chyba styknie. Taki jest. No. A dobra, no i oczywiście koła. Koła wiadomo, no terenówka, ja. To trzeba terenowe. Czarne. Ale projekt ulepszenia. Trzeba ulepszyć to. No bo muszą być ulepszone, ja. No jednak to jest terenówka. Trzeba o tym pamiętać. Dobra, ruszamy. Prędkość światła. Ekstra kurde hiper miper. Jedziemy ciul wie ile, ponieważ nasza prawa ręka zasłania naszą prędkość. Tutaj pięknie kołem zahaczyliśmy. O, te światła w ogóle działają, to jest zajebiste. A idealnie mamy noc, więc przetestujemy sobie te światła. Najpierw sobie pojedziemy na zwykłych, ja. O kurde. No już tam działa jedno. Mów mi drive, mistrz. Dobra, nie ma co go testować w ogóle, jeżeli chodzi o autostradę, bo on już rozwinął wtedy swoją maksymalną prędkość. Nie należy on do najszybszych, wydaje mi się, że takie 100 mil. Może 110. Może 110. No bo ja totalnie połączyłem światło. No nie no, pojazd nie wygląda jakoś ekstra, no ale to wiadomo, to mi się wydaje, że bardziej pod jakieś takie wyścigi typowo terenowe niż tak o. No nie wydaje mi się, że był to jakoś auto bardzo potrzebne do czegokolwiek. Poza takimi wyścigami. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, jak uważacie, widzowie, ale auto do takiej zwykłej jazdy to na pewno nie jest. Najszybszych nie należy do najwytrzymalszych pewnie też nie będzie należeć. Więc no nie wiem, no, nie wydaje mi się, żeby to było jakieś takie auto tak, że na przykład, nie wiem, jedziemy nim na misję, co nie, czy coś, na jakąś strzelaninę, nie, nie, nie. Takie bardziej do zabawy. Raczej w mojej kolekcji też nie zostanie, bo nie jest jakoś coś w moim stylu. Czekaj, czy to jest góra Chiliard? Tak, to jest Chiliard. No dobra, to spróbuję po nią podjechać. Może nie tu, a tam troszkę dalej. Albo tu.
Spróbujemy pod nią podjechać w takim razie, skoro już tu jesteśmy, to się postarajmy, ja. Czekajcie, ja się ustawię lepiej. Włączmy sobie te mocniejsze. O, naprawdę sporo dają. Nie powiem, że nie. No bo zobaczcie, takie z włączonymi, takie ze zwykłym, a takie z tym, z tymi długimi. Zapomniałem słowa na początku. Ale to już normalne. Ile widzu. Pierdolę, naprawdę. Coś mi się pierdzieli w tej główce. No coś tam daje radę, nie jest to jakoś taki wow, ale daje radę w miarę. No tutaj raczej nie da rady, no to jest to tak, no praktycznie pionowo. Ale spróbujemy w sumie. Spróbujmy. No czekajcie, bo utknęliśmy. Musimy tutaj jakoś bardziej wyjechać. O kurde, trapapaty. O. Też sobie się tutaj spuścimy tak na dół. To ma napęd chyba w ogóle tylko na tył. Więc to jest bardziej jak dla mnie soszówka. Szosówka. Kurwa, nie wiem jak to się nazywa. Ale to jest totalnie nieważne, widzowie. Kurde, dlaczego ja mówię widzu? Nie no, coś tam daje radę, ej. No nie powiem, że nie, ale coś tam daje radę to. Tu mamy w ogóle, że możemy sobie skoczyć, ale my nie chcemy skakać. Może nie jedziemy takim typowym, typowym offroadem, ale no tutaj też można bardzo łatwo spaść. Widzicie, ona coś tam daje radę, ale przy niektórych momentach no ciężko jej idzie, ciężko jej idzie, naprawdę. Przy niektórych momentach idzie jej dosyć ciężko. Ale daje radę, ej, dobra jest, naprawdę dobra. Dobra morda z niej jest. O kurde, o kurde, o kurde, dobra. No, utknęliśmy. O kurde, no i tutaj, no i za bardzo ją chwaliłem, wiecie? Za bardzo ją chwaliłem. Teraz pali kapcia. Ale teraz podjedzie, teraz podjedzie, ja wam mówię. No i dupa. No i teraz my utknęliśmy. No nie no, super. Dobra, tutaj. Tutaj już da radę. Dobra, ekstra. Ekstra, ekstra.
Okej. Spróbujemy tutaj na dachu. No, prawie. No, nie pykło. Ale w sumie sprawdźmy dokładnie, jaki to ma napęd. Tak, na tył. A szkoda, bo miałoby to potencjał, jakby miało na 4 buty. Miałoby to dużo większy potencjał, tak mi się przynajmniej wydaje. Bo wiadomo, terenówki są lepsze na 4 buty niż na tył, tak? What the fuck, daję do przodu, on jedzie do tyłu. Dobra. Coś posrałem. Aha, i się teraz blokowała. Właśnie, tutaj by się nawet przydał napęd na 4 buty, bo by się aż tak nie odblokowywała. Dobra, walimy to z tym, żeby tam wylądować. Tracimy drzwi. Blokujemy się tu. Ideolo. Dobra widzowie, to co? Jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie taktyczną łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu pod filmem, czy chcecie więcej tego typu odcinków. Ja ten pojazd oceniam na takie mocne 7 na 10. Nie jest to mój styl, dużo bardziej mi się podobała tamta terenówka. A ta raczej w mojej kolekcji nie zostanie. Więc no. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pa pa!